Zapraszamy na marsz, jak co miesiąc maszerujemy tutaj spod katedry warszawskiej pod Pałac Prezydencki w akcie modlitwy o państwo polskie, a także protestu przeciwko nieukaranej zbrodni. 11 lat zbrodni bez kary, kiedy ginie prezydent Polski bezkarnie. Bardzo trudno domagać się szacunku dla państwa, które wystawia prezydenta na śmierć, a potem nie tylko, że nie karze zbrodniarzy, ale ich nagradza, awansuje. I w tej sprawie maszerujemy tutaj od 11 lat, co miesiąc, upominając się o sprawiedliwość, o elementarne prawa człowieka i o państwo polskie, o szacunek dla struktur państwa polskiego. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. To jest nasz obowiązek, żeby nie zapomnieć, ale przede wszystkim nie wolno zignorować tego faktu, że nie tylko pamięć nas zobowiązuje, ale jesteśmy w obowiązku wykonać konkretne działania na rzecz dobra. Jeśli się nie rozliczy zbrodni, to się odpowiada za to, że w przyszłości ta zbrodnia może być powtórzona. Jeśli się nie odsunie sprawców od kluczowych stanowisk czy osób funkcyjnych w danych strukturach od ich obowiązków, to ponosi się odpowiedzialność za to, że kolejni ludzie mogą zginąć. Tak jak po katastrofie, tak zwanej katastrofie Kasy, nie rozliczono tych ludzi, nie zbadano dokładnie tej tragedii i jedyne zalecenia to były zalecenia poprawy szkoleń pilotów. Tak w ślad za tą śmiercią dowódców polskiej armii poszła śmierć prezydenta Polski i jeszcze większej ilości dowódców polskiej armii na terenie Rosji, którzy zginęli, pogrzebani w szczątkach Tupolewa nad Smoleńskiem.
I tutaj znowu powtarza się historia, znowu nie został zbadany łańcuch decyzyjny, który doprowadził do tego zamachu, co oznacza, że w bardzo niedalekiej przyszłości mogą kolejni ludzie zginąć. I my jesteśmy tutaj w tej sprawie. Chcemy, dopominamy się sprawnego, efektywnego, rzeczywistego, nie teatru, ale śledztwa w sprawie śmierci naszego prezydenta, prezydenta naszego państwa i 95 reprezentantów naszego państwa na terenie Rosji. Natomiast bardzo dużo działań było tutaj na terenie Polski. Był zorganizowany, ustawiony przetarg, który przekierował remont Tupolewa do Samary, gdzie wszystko na to wskazuje, zostały podłożone ładunki wybuchowe właśnie tam. Tutaj przestał działać system monitoringu i dostępu do stref bezpieczeństwa na Okęciu 10 kwietnia 2010 roku. Tutaj też zdemontowano kamery z hangaru, w którym był remontowany Tupolew. Tutaj bardzo wiele działań zostało zorganizowanych i przygotowanych z precyzją i bardzo dużą skutecznością. Nikt, kto po tej stronie organizował tą zbrodnię, nie został ani odsunięty od stanowisk, ani rozliczony. Pomimo tego, że śledztwo i badanie jest w rękach ludzi, którzy deklarują żarliwie potrzebę dojścia do prawdy. My się domagamy nie deklaracji potrzeby dojścia do prawdy, my się domagamy elementarnych działań w tej sprawie, takich jak podjęła Holandia. Holandia w ciągu kilkunastu miesięcy miała profesjonalny raport końcowy i poszła z tym do Trybunału Praw Człowieka w Hadze, oskarżając Rosję o zbrodnie. Tutaj od 6 lat najważniejsze badanie w ramach badania katastrofy nie zostało nawet rozpoczęte, jeśli chodzi o komisję. Mówię tutaj o badaniu ciągu decyzji, które doprowadziły do zamachu. Raport nie ma postaci takiej, które by dał siłę państwu polskiemu, jako stanowiłby narzędzie, w którym moglibyśmy pójść do sądu międzynarodowego czy do środowiska międzynarodowych badaczy katastrof lotniczych. To są działania pozorowane przy zwodzeniu i deklaracjach zwodzących społeczeństwo polskie. My się domagamy realnych działań i w tej sprawie jesteśmy tutaj od 11 lat. Świadczymy swoją obecnością, że jest to sprawa istotna, na tyle istotna, że uważamy, że jest to konieczne, żeby poświęcić swój czas i energię, stając nie tylko w obronie pamięci o tych ofiarach, ale przede wszystkim Stając w obronie tych, którzy mogą zginąć jako następni, a też nie robiąc teatrów, bo to, co w tej chwili się dzieje, to jest po prostu kolejne upokorzenie tych ludzi, którzy zginęli i ich rodzin. Brak efektywnego i skutecznego działania państwa, 38-milionowego państwa w tej sprawie jest kolejnym upokorzeniem nie tylko państwa polskiego, ale już choćby patrząc najbliżej siebie, to mówię tutaj o rodzinach i o tych, którzy zginęli. To jest kolejny raz upokarzające działanie, działanie nieskuteczne, działanie nieprofesjonalne, działanie, które nie ma efektu. Działanie, które znowu zagraża nam jako państwu. Badanie Smoleńska jest takim papierkiem lakmusowym suwerenności państwa polskiego. Bez rzeczywistego osądzenia sprawców nie ma najmniejszego powodu, żeby ktokolwiek z zewnątrz i wewnątrz szanował nasze państwo. Jeśli państwo wystawia swojego prezydenta na śmierć, jeśli samo współdziała struktury tego państwa, ludzie w strukturach tego państwa współdziałają w doprowadzeniu polskiego prezydenta do śmierci, a następnie ci ludzie są awansowani i nagradzani. I to ci ludzie do dzisiaj pozostają i nagradzani beneficjentami tej zbrodni, to jest upokarzające dla nas jako społeczeństwa, dla państwa jako struktury, która nas jednoczy. I dlatego jesteśmy tutaj, domagając się elementarnych działań państwa polskiego. Zapraszam Państwa za miesiąc. Bardzo Państwu dziękuję za to, że tu jesteście.